Patrz. Moneta. Chcesz?
Jasne, dlaczego nie? Rozejrzyjmy się na dole.
Nie obraziłbym się na złoto i klejnoty. Sam, nareszcie. W porządku?
Przeszukałem wieżę. Pusto.
Cóż, my za to jesteśmy tam, gdzie trzeba. Czekamy na ciebie.
Poważnie? Okej, już jadę.
Już jedzie.
To dobrze. Sally!
Przecież wiem.
Wow.
Ej, to nasi panowie?
Ta Henry Ave. Założyciele. Tylko czego?
Najgorszego klubu poszukiwaczy w dziejach.
No, to symbole Avery'ego i Tew. Wyglądają trochę inaczej.
Tak, są ozdobione gwiazdami.
Obracają się, ale jak należy je ustawić? Wow.
Okej. Rozejrzymy się?
Tak, czekaj chwileczkę.
Znów pirackie symbole.
Adam Baldridge, Anne Bonny i Christopher Condent. Jest zbyt dużo możliwości.
Sprawdźmy, dokąd prowadzą te drzwi. Wciąż mam nadzieję na skarb. Hmm?
Ej, zobacz, miałem rację. Baldridge, Bonny i Condent.
Wyśmienicie. Tylko co oni tu robią?
No, przekonajmy się. Wow, ale wąsy. Prawie tak spójrz na te gwiazdy. Są takie same jak na symbolach Avery'ego i Tewa.
O, masz rację.
A, no tak, Condent, czyli jednoręki Billy. To kolejny z tych gwiezdnych wzorów.
Tak, ale ten się różni od poprzedniego.
A, faktycznie, bystrza H.
Co myślisz?
To symbole Avery'ego i Tew. Gwiazdy się tam ustawiały, pamiętasz? Tutaj jest tak samo.